Cześć, witajcie. Dziś tak pomyślałem krótko, yy, krótka relacja z tego, co u nas. Jak widać, myślę, że to widać, jest już zachód słońca. Yy, I teraz wjechaliśmy w pszenicę, Hondię, na tej mojej największej działce, na której mam pszenicę. Yy, tutaj dzieli, yy, dzieli rów, tam już widzimy słomę sprasowaną za rowem. Do rowu tutaj jest sześć hektarów, za rowem jest tam trzy siedemdziesiąt. Yy, no i tu nam zostało gdzieś, ja wiem, może półtora hektara, bo tutaj do rowu jest sześćset metrów długości. E, więc powinniśmy, mam tam dziesiątkę plonarkę, znaczy dziesiątkę, ósemkę, ale dziesięć ton około sypiemy jak z czubem, więc powinno to wejść, jeśli nie, to zostanie tam jakaś śmieszna ilość, to w zbiornik weźmie i, e, i rozładujemy rano. E, w każdym razie nie nagrywałem vloga, bo dzisiaj wszystko tempo, tempo, jeżdżę bezpośrednio na skup. E, no i tutaj korzystam z życzliwości sąsiada, który mi muci. E, po prostu muci przyczepę, przejeżdża do siebie, tu ma kilometr, nawet nie kilometr, miał jęczmień i tak na zmianę. Jak dzwoniłem, że wyjeżdżam ze skupu, on wjeżdżał do mnie, znowu namuci mi trzy zbiorniki i do siebie i tak na zmianę. Zrobiłem trzy kursy, zaczęliśmy od południa. Wilgotność pszenicy z początku była trzynaście i pół, potem zeszła do jedenaście siedem ostatnim kursem. Teraz jak byłem, bo właśnie pół godziny temu jeszcze mnie ważyli. pięć kilometrów mam na skup, więc nie jest jakoś daleko. Zobaczcie, jak wygląda łan. No pszeniczka jest fajna, no jak to Hondia, dziewięć pięterek zrobiła. Mm. Ogólnie wiadomo, no jak, jak wszędzie, jak w całym kraju, e, brakło jej, e, brakło jej wody, może nawet, no brakło wody to na pewno, ale jeszcze bardziej z tego co widzę zas-, zaszkodziły tu na naszych takich mozaikowych glebach e, te afrykańskie upały w czerwcu, które po prostu ją spaliły, tak? E, gdzieś tam koło dwudziestego czerwca czy przed dwudziestym robiłem trzeci zabieg Osirisem, tę trójkę. E, I dosłownie potem przyszły na następny dzień chyba te upały i w ciągu trzech dni pszenica zrobiła się biała. Ona, no, ugotowała się po prostu. Co do plonu powiem tak, no tutaj gdzie sprzedaję z tej, z tej, z tej działki, jeszcze mam dwie takie mniejsze działki, bo, bo już nie mogę pomieścić, muszę sprzedać. Na koniec, bo wiadomo, jak sprzedaję mam ważone, na koniec podam dokładny plon. No i cenę tutaj, jak mówię, no siedemset złotych u nas idzie jako paszówka. I, i tak to wygląda. Plon podam na końcu, wilgotność, tak jak mówiłem, do czternastu. Wczoraj umuciliśmy dwa zbiorniki, piętnastki, nie wzięli. No i rozsypałem tam na, w garażu, właśnie jak widzieliście na społeczności, wrzuciłem zdjęcie. To dwa trzy dni myślę przegarnę raz dziennie turem i, i do czternastu spokojnie ona spadnie i też ją pewnie gdzieś tam albo podgarnę, albo wywiozę. Zobaczę, jak będzie z innymi zbożami, czy będę mógł pomieścić. No i tak to u nas wygląda, za niedługo będzie ciemno, no my chcemy już dokończyć tą działkę, no tu jest taki pasek, żeby już tu więcej nie przyjeżdżać, bo ogólnie tu jestem cztery kilometry od domu, tu jest inna miejscowość. No i tu w tej miejscowości już więcej nie mam, tylko słoma, więc, więc już nie chcielibyśmy tu przyjeżdżać, kombajnem ciągnąć i tak dalej. No oczywiście skupy są do dwudziestej, jest już prawie dwudziesta pierwsza, więc plan jest taki, żeby namucić tą przyczepę jeszcze i, i zostawić ją na noc, wepchnąć ją gdzieś tam pod wiatę i rano lecieć z nią na skup.
Coś jeszcze miałem powiedzieć? No chyba wszystko, co chciałem. Jeżeli macie pytania, to piszcie w komentarzach. Wiem, że w innych częściach kraju jest dużo tańsza pszenica. Słyszałem, że na południu jest pięćset pięćdziesiąt. Właśnie tutaj, bo wożę na takie duże gospodarstwo, tu niedaleko mnie, które skupuje pszenicę, płaci po te siedemset, pszenżyto po sześćset i przyjeżdżają, stałem też w kolejce łódki. Praktycznie dzisiaj około trzydziestu łódek przyszło. Yy, Bardzo dużo ze Świętokrzyskiego. Ciężko się dowiedzieć, tak tam troszkę podpytywałem, ale nie chcę za bardzo mówić, po ile u nich pszenica, bo wiadomo, oni tam skupują, tu przywożą. Ale no musi być to sporo taniej tam, skoro im się opłaca ze Świętokrzyskiego, czyli gdzieś pewnie z Kielc jest trzysta kilometrów tu do nas jechać i, i sprzedać ją po siedemset złotych. Także to na tyle, no zobaczcie, łan jest, jest niezły. Yy, są jakieś tam miejscami przepaleniska na, na czwartej klasie, ale no ogólnie nie jest źle. Yy, Nie chcę mówić na razie jaki plon, wychodzi nieźle. Powiem tak, gdyby tak było na wszystkich działkach, to, to z pszenicy będę na pewno zadowolony. Jeszcze jedna ciekawostka, zobaczcie. Widzicie tutaj rośliny? Jęczmień jary. Yy, Nie yy, wymarzł jęczmień jary. Także to jest taki minus też uprawy bezorkowej. Prawie że nie było zimy i jęczmień jary nie wymarzł. Sorry, muszę odebrać telefon, trzymajcie się na razie, cześć.